Witam wszystkich widzów, ja jestem Zioman i chciałbym was zaprosić na drugi Keypad Express. Jeśli jakiś narwany wolontariusz zamknął was w swojej puszce, nie pozwalając nawet na oglądanie światełka do nieba, mój program pozwoli wam na szybką reintegrację z grającym społeczeństwem. To tutaj dowiecie się, co elektryzowało ludzi w mijającym tygodniu, gdzie klawiatury płonęły od przelewanego hejtu i jaka gra mająca zadebiutować podczas japońskiej premiery PS4 nie wyrobi się na 22 lutego. Gotowi? Zaczynamy! Wielki zwrot w świecie SimCity. Po bardzo chłodnym przyjęciu przez grającą brać, dzieło Maxis wreszcie otrzymuje możliwość grania tam, gdzie internet nie dochodzi. Po ściągnięciu update'u numer 10 w grze pojawi się nowy tryb zwany, cóż za nowość, single player, w którym będziemy mogli save'ować do woli, a pliki trafią na nasz dysk, a nie do wyimaginowanych chmur. Można też wreszcie modować. Zadowoleni czy już za późno? Już 28 stycznia posiadacze abonamentu Xbox Live jako pierwsi posmakują pierwszego DLC do Call of Duty Ghosts, nazwanego przesłodko Onslaught. W paczce będą czekać 4 mapy do multi, karabino snajperka i pierwszy odcinek czteroczęściowej eksterminacji kosmitów zwanej Extinction. Fani i posiadacze Season Passa w niebo wzięci, a mój ostatni Call of Duty to Black Ops. Pierwszy. To i tak daleko doszedłem. Miłośnicy i posiadacze gry The Wolf Among Us z pewnością ucieszyli się na wieść, że następny epizod trafi do nich najprawdopodobniej w pierwszym tygodniu lutego. Fani mogli poczuć się trochę poddenerwowani, gdyż będzie to więcej niż dwumiesięczna przerwa między odcinkami, a taka The Walking Dead się nie przydarzyła. Szef Telltale, Kevin Brunner, zapewnił, że taki przestój już się więcej nie powtórzy. Obyśmy nie mieli okazji powiedzieć, nie z nami te numery, Brunner. Ulubiony materiał do streamowania ostatnimi czasy sprzedał się w nakładzie miliona sztuk w 4 tygodnie. Mowa oczywiście o DayZ w wersji standalone. Dean Hall, twórca Zabij mnie za fasolę gra wideo, podsumował to psztyczkiem w nos wszystkim ogłaszającym śmierć pecetowego grania. Jeśli lubicie się bać i macie PS4 z plusem, są powody do mruczenia. A może bardziej do bacznego przyglądania się cieniom. Nie chodzi tutaj o wypatrywanie złodziei czyhających na waszą żyletę. Do oferty PlayStation Plus w lutym trafi Outlast. Na chwilę obecną nie mam wyrobionego zdania o grze, więc się nie wypowiem, ale grać zagram. Słyszeliście? Nie no, chyba coś za drzwiami. Steam ma już 75 milionów kont. Od października był to 15% wzrost, a zimowa wyprzedaż z pewnością pozwoliła osiągnąć tak wzbudzający respekt wynik. Ameryka Północna i Europa Zachodnia to lokacje, gdzie Gaben i spółka sprzedali 81% ze wszystkich oferowanych tytułów w 2013 roku. Steam Machines, wsparcie Oculus Rifta oraz 12 nowych walut, twór Valve powoli staje się Google świata gier. Dodam jeszcze, że szczęściarze zaproszeni na Steam Dev Days otrzymali swoją Steam Machine z logiem Gigabyte oraz kontroler. Dajcie i mi, biednemu żuczkowi.
Czekający na Dark Souls 2 muszą rzucić okiem na zwiastun zatytułowany Cursed. Milutko, prawda? Na tym 3-minutowym festiwalu bólu istot, które pragną zrobić nam kuku, jest sporo. Widać, że gra nie straciła swojego klimatu, a wersja gry na PC ma być co najmniej o klasę lepsza od poprzedniego, średnio wykonanego portu. Do PC-ciarzy trafi ona trochę później, ale bardzo możliwe, że nadal w marcu. Drive Club nie trafi do graczy z kraju kwitnącej wiśni na czas premiery najnowszego dziecka Sony. Premiera była zapowiadana na 22 lutego, a teraz zaczynam się zastanawiać, kiedy ten elegancko prezentujący się racer trafi w końcu na mój dysk twardy. Przekładają, przekładają, a gracze zaczynają żartować o następcy Duke Nukem Forever. Gone Home wreszcie doczekało się rozszerzenia, na które czeka cała chmara nienapasionych fanów rozpierduchy i Serious Sama. Chodzi oczywiście o Gone Home, który zmienia ten nudny jak flaki z olejem symulator chodzenia po domu w coś, w co w końcu można pograć. Dobra, tak na serio to tylko trailer wyprodukowany przez śmieszków z Dorkly, a Gone Home to bardzo klimatyczna gra. I jeśli tak jak ja czekacie, by zagrać w Pillars of Eternity, obracając w ręku kostkę K20, z pewnością widzieliście, jak piękna karta postaci czeka na nas w grze. Dostałem prosto w nerda Obsidian i nawet mi się podobało. Dajcie mi tą paladynkę w obroty, a podbiję światy. Niczym skrytobójca do dystrybucji trafił klasyk komputerowych gier fabularnych w nowych ciuszkach, czyli Baldur's Gate 2 Enhanced Edition. Posiadacze iPadów już teraz mogą zapuścić się w lochy Irenikusa, a potem w oficjalny dodatek i nowe elementy gry, a androidziarze jeszcze trochę poczekają. Ponoć niedługo. Wiemy już co nieco o nowych przygodach Hitmana. Będą to losy Łysola podróżującego po całym świecie, a Diana Burnwood wraz z agencją będzie wskazywać nam cele. Stare dobre czasy, prawda? Niekoniecznie. Levele będą bardzo otwarte, powróci tryb kontraktów znany z Absolution, a za efekty specjalne i niespecjalne odpowiadać będzie silnik Glacier 2. Hello Games, twórcy Joe Danger i nadchodzącego hiciora No Man's Sky, stracili swój cały firmowy dobytek podczas powodzi w Guildford. Teraz jednak jak Feniks z wilgoci powstają i zapewniają, że mimo utraty przedmiotów o wartości, która mogłaby ufundować małą grę, nadal pracują w pocie czoła nad No Man's Sky. Na dodatek mają zamiar wydać go bez opóźnień. Panowie, chylę czoła i życzę powodzenia. Rockstar wyłącza serwery GTA Online na czas przeprowadzenia czystki mającej na celu znalezienie źródeł nielegalnej podwójnie kasy, zaburzającej ekosystem gry. Jeśli otrzymaliście tak zdobytą gotówkę, zostanie wam ona zabrana i usunięta z obiegu. Jeśli jednak przyczyniliście się w jakiś sposób do jej powstania, kary mogą polegać na graniu na serwerze wypełnionym po brzegi podobnymi oszustami, ale może skończyć się również na banie. Jak widać, w GTA warto być cwanym, ale tylko do pewnego stopnia. Jako wielki fan dzieł Hideo Kojimy nie mogę ominąć newsa związanego z Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes. Wiadomość ta nie jest zbytnio elektryzująca, bo chodzi o wyciek achievementów, ale zawsze.
Jeśli chcecie platyn lub calaka, szykujcie się na przejście każdej z misji tak, by otrzymać rangę S. Łatwo nie będzie, ale to w końcu Snake. A Kojima bawi się ze swoim dziełem, tweetując raz graniem przez Remote Play, raz korzystając ze Smart Glassa, aż ciśnie się na usta, nie wkurwiać głodnego. Jeśli walentynki z Far Cry'em nie przypadły wam do gustu, może chcielibyście spędzić 14 luty z dwójką małolatów. Boże, jak to brzmi. Zanim osądzicie mnie od czci i wiary, powiem tylko, że chodzi o dodatek do The Last of Us nazwany Left Behind. Wraz z przygodą Ellie i Riley otrzymamy dynamiczny motyw i cyfrowy komiks. Całkiem niezła mieszanka. Przygody Tato Śmiornicy, czyli Octodad Dadliest Catch, trafią na PC, Maca i Linuxa jeszcze w tym miesiącu, a dokładniej 30 stycznia. Celem Young Horses jest wydanie gry w wersji na PS4 w marcu i miejmy nadzieję, że im to się uda. Kto oprócz mnie czeka jeszcze na te zwariowane przygody w ludzkim świecie? Na koniec dnia ładny obrazek. Oto kontroler do Xboxa One w barwach Titanfalla. Cenowo kosztuje tyle samo co zwykły czarny pad, więc jeśli komuś podoba się taki bajer, niech obserwuje internety w poszukiwaniu najlepszego sklepu. Jeśli nie znudziło wam się umieranie w Don't Starve, z pewnością ucieszycie się na wieść o nadchodzącym DLC, zatytułowanym Reign of Giants. Na chwilę obecną nie znam żadnych szczegółów oprócz przybliżonej daty premiery, na jesień. To tak daleko, że z pewnością nie raz umrę z głodu. Tomb Raider w końcu zwrócił się Square Enix. Pomimo sprzedanych 3 400 000 sztuk przygód młodej Lary w pierwszym miesiącu na sklepowych półkach, włodarze firmy byli niepocieszeni, gdyż nie osiągnięto zamierzonego celu, a było to 5 do 6 milionów sprzedanych kopii. Tak wiele TR-ów musiałoby się sprzedać, by jakoś zbalansować budżet gry wynoszący 100 milionów dolarów. Jeśli jeszcze mało wam liczb, to wiemy już, że Definitive Edition zmierzający na Xbox One i PS4 będzie śmigać w 1080p i 30 klatkach na sekundę. Cóż, tutaj stracili przynajmniej jednego klienta, wersja Ultra na PC musi mi wystarczyć. Wiemy nieco więcej na temat PlayStation Now. Sercem odpowiadającym za bezproblemowe granie w chmurze jest mocno zmodyfikowana PS3, złożona z 8 konsol na jednej płycie głównej, przechowywana w serwerowej szafie. Oczywiście takich tworów będą setki, jeśli nie tysiące. Przedstawiono też harmonogram wdrażania usługi. Europa pobawi się za pomocą Now dopiero podczas pierwszego kwartału przyszłego roku. A nie mówiłem? Jeśli ludzie stojący za Mark of the Ninja czy Don't Starve chcą przedstawić swoją nową grę, świat słucha. I musi nasłuchiwać dość uważnie, bo w Invisible Inc. chodzi o skradanie oparte na turach. Gra jest obecnie dostępna przez Early Access, a za $20 dostajemy dodatkowo soundtrack i kopię dzieła Klei Entertainment dla bliskiej naszemu sercu osoby. No albo nie, w sensie nie bliskiej, po prostu dodatkowy kod na Steam. Boże, trzeba wszystko tłumaczyć. Nintendo mocno tnie swoje prognozy odnośnie liczby sprzedanych konsol w tym roku fiskalnym. Znieść jeszcze jakoś można 13,5 miliona 3DS-u zamiast 18, ale 2,8 miliona sztuk WiiU zamiast przewidywanych 9? Po takim ciosie Mario zobaczyłby coś więcej niż tylko gwiazdki. Giełda od razu zareagowała, Satoru Iwata przeprosił inwestorów, ale pozostaje na stoku. Życzę powodzenia, Iwata-san. Przed panem kolejny stratny rok.
Z drugiej strony, to właśnie Nintendo 3DS było najlepiej sprzedającą się platformą do grania w Stanach w 2013 roku. Najlepiej sprzedające się gry to Grand Theft Auto 5, a potem Call of Duty Ghosts, Madden 25, Battlefield 4 i Assassin's Creed 4 Black Flag. Nienasyceni miłośnicy prozy Lovecrafta znowu zaczynają czcić pradawnych. Frogwares, twórcy gier spod znaku Sherlocka Holmesa czy MudRunnera, ogłaszają pracę nad tytułem związanym z Call of Cthulhu. Wszystko na razie owiane jest aurą tajemnicy. Wiadomo tylko, że posiadacze PC nowej generacji konsol mogą już powoli zacząć martwić się o swoje zdrowie psychiczne. Teraz już czas, by odgonić was od monitorów. <laughs> Wróć, inaczej. Darmowy weekend na Steamie, tym razem pod znakiem Saints Row 4 i Company of Heroes 2. Zatem każdy znajdzie coś dla siebie. Dzięki za wysłuchanie, mam nadzieję, że coś z tego zapamiętaliście i że wam się podobało. Czekam z niecierpliwością na komentarze, nowe subskrypcje i pozdrawiam was, grający przyjaciele. Do następnego razu.